Przy okazji wyborów na prezydenta Polski warto zauważyć, że w Żyrardowie praktycznie wszystkie lokale wyborcze były bardzo słabo oznakowane, to znaczy ktoś, kto przechodził bądź przejeżdżał ulicą, nie mógł się zorientować, że w danym miejscu jest lokal wyborczy. Były co prawda jakieś marne ogłoszenia, ale jak ktoś przechodził lub przejeżdżał, to nie był w stanie się zorientować, o co tam chodzi. No, wszystko to robiło wrażenie tego typu, że osoby, które w Żyrardowie organizowały te wybory na prezydenta Polski, starały się zrobić dużo, żeby frekwencja była jak najmniejsza, bo jeśli ludzie nie mogą zauważyć, że w danym miejscu jest lokal wyborczy, no to po prostu konsekwencją tego jest to, że wiele osób, które przechodząc wstąpiłoby i zagłosowało, no po prostu o tym nie wie. Warto e, zauważyć, że no jest to obowiązek władzy, aby lokale wyborcze były jednoznacznie, wyraźnie e, oznakowane, żeby już dochodząc do lokalu wyborczego na wiele, na wiele metrów przed lokalem, żeby już było jasno zaznaczone dużymi tablicami, strzałkami, jaki to jest lokal, co tam się robi, e, jaki numer e, tego lokalu wyborczego i tak dalej. No widać wyraźnie, że lokalne władze starały się tutaj zrobić praktycznie wybory prezydenta Polski w pewnym sensie konspiracyjne wybory, czyli żeby osoby, które wiedzą z mediów o tych wyborach, działacze partyjni, ich rodziny, no żeby one głosowały, a zwykli ludzie, którzy również mogliby zagłosować, widzieliby, że coś takiego się dzieje na mieście, byliby zachęceni tymi informacjami wyraźnymi o lokalu wyborczym i o głosowaniu, no żeby ci ludzie po prostu nie zagłosowali. Wiadomo, że spośród pięćdziesięciu procent, które nie głosują, no zdecydowana większość raczej nie zagłosowałaby na kandydata rządu, a bardziej na kandydata opozycji.